Wiadomości z Małopolski.
Walentynki to nie tylko święto zakochanych, ale przede wszystkim miłości. Z okazji tego wyjątkowego dnia dzieci przebywające na oddziałach tarnowskich szpitali spotkały niecodziennych gości.
Przychodzimy z sercem do szpitali na terenie Tarnowa, szczególnie do tych oddziałów dziecięcych. Chcemy pamiętać o tych najmłodszych, bo przecież mamy teraz ferie zimowe. Nie wszyscy mogą spędzić ten czas aktywnie. Niektórzy muszą niestety ten czas spędzić na oddziale szpitalnym. Dlatego chcemy o nich pamiętać. Składamy im najserdeczniejsze życzenia. Przede wszystkim życzymy dużo zdrowia, ale przede wszystkim tej miłości, żeby ta miłość była dookoła nas nie tylko kiedy są walentynki, ale przez cały rok. Myślę, że dla nich to jest też duża radość, że możemy tutaj być. Mamy oczywiście dla nich prezenty, ale też są z nami maskotki Akademii Prawa, Pimpi i Paragraf, maskotki, które są bohaterami naszych bajek i komiksów. Dzieciaki bardzo pozytywnie reagują właśnie widząc te maskotki. Na pewno poprawia im się humor, widzę dużo uśmiechu. To myślę cieszy. Warto robić takie drobne rzeczy, żeby też sprawić innym radość. Są z nami uczniowie, którzy też mocno się w tą akcję zaangażowali. To też pokazuje taką dobrą praktykę, żebyśmy nie zamykali się sami w sobie i też starali się wyjść do drugiego człowieka.
Dobrym sposobem na szerzenie bezinteresownej miłości jest wolontariat.
Chcieliśmy pokazać dzieciakom, jak ważne jest to, że jesteśmy z nimi, że ich kochamy, że wspieramy w tak ciężkiej sytuacji, kiedy leżą w szpitalach. Oprócz naszej szkoły zgłosiły się do akcji też przedszkola i osoby indywidualne, a także Marta Malec-Lech, która włączyła się w naszą szkolną akcję.
Chciałam się mocno zaangażować i jako Urząd Marszałkowski przygotowaliśmy dla dzieciaków takie niespodzianki w postaci prezentów, ale właśnie w postaci tych maskotek. Także wszystkim życzę z okazji świąt zakochanych, świąt miłości, przede wszystkim dużo radości, szczęścia, miłości. Niech ta miłość zawsze będzie z nami, nie tylko w to święto i też, żeby ta miłość do nas wracała z podwójną siłą. Wszystkiego, wszystkiego najlepszego.
Prezenty pomagają okazać uczucia, jednak najważniejsza niezmiennie pozostaje obecność, troska i radość, którą można wzajemnie sobie przekazać. O tym warto pamiętać każdego dnia.